Alija to jest hebrajskie słowo, to jest słowo jeszcze biblijne i oznaczało pielgrzymkę do Jerozolimy, dosłownie wyjście w górę. Jak wiadomo, Jerozolima jest wysoko w górach i zawsze się do Jerozolimy szło pod górę. No, a w tej chwili to oznacza wyjście do góry, czyli uzyskanie przez Żyda tego statusu obywatela państwa Izrael, który według syjonistów jest pełnym spełnieniem żydostwa.
Izrael powstał jako kraj, jako dom, jako azyl dla wszystkich Żydów na świecie. Na początku lat 90. ta cała idea sionistyczna w gruncie rzeczy była już taka troszeczkę pod znakiem zapytania, ponieważ państwo już powstało, ci, którzy chcieli jechać, mogli tam wyjechać. W gruncie rzeczy za wyjątkiem jednego zakątku świata i to właśnie był ten Związek Radziecki ówczesny.
Przebywałem wtedy w Ameryce i przyszła wiadomość, że tranzyt Żydów z Rosji, ze ówczesnego Związku Radzieckiego przez Węgry będzie niemożliwy, że Węgry nie zgadzają się na ten tranzyt, natomiast że to miejsce tranzytu jest konieczne, bo oni formalnie nie wyjeżdżali do Izraela, tylko wyjeżdżali w ogóle ze Związku Radzieckiego. Nie było żadnych rozmów z władzami izraelskimi. Ja byłem podejmowany przez amerykański Kongres Żydów i oczekiwano ode mnie zajęcia stanowiska w tej sprawie.
Po 67-68 roku Polska miała dużo do odrobienia. Rzeczywiście ta kampania antysemicka dość paskudna, nie tylko Przedstawiła Polskę w możliwie najgorszym świetle w środowiskach żydowskich na całym świecie, ale była rzeczywiście czymś niespotykanym w Europie po Holokauście, kiedy nagle w 30 lat po Holokauście zaczęto używać języka, który po prostu przez te 30 lat nie był nigdy używany. Wrócono do języka przedwojennego i to było szokiem pewnym. I trzeba było jakby pokazać, że ta nowa Polska demokratyczna nie ma nic wspólnego z Polską komunistyczną, gdzie antysemityzm został po prostu użyty do wewnątrzpartyjnych rozgrywek, ani również z Polską przedwojenną, no, gdzie antysemityzm niestety był zjawiskiem powszechnym.
Sam z sobą przede wszystkim musiałem się zastanowić, dlatego że wiedziałem, że jest to decyzja zawierająca także pewne niebezpieczeństwo dla Polski, niebezpieczeństwa jakichś ataków terrorystycznych. Jednakże uważałem, że naszym moralnym obowiązkiem jest wyrazić zgodę na ten tranzyt.
Tak jak w średniowieczu Polska nie uchylała się od pomocy Żydom prześladowanym w innych krajach, tak i dziś nie uchyli się od humanitarnej pomocy emigrantom żydowskim ze Związku Radzieckiego. Szalom!
Jeżeli premier uznał, że jest polskim obowiązkiem i polskim najszerzej pojętym interesem zrealizowanie takiej operacji, no to należało rozkaz wykonać. Operacja Most nazywała się.
Polska od początku, mając już rząd demokratyczny i premier Tadeusz Mazowiecki, oni do tej sprawy doszli, ja bym powiedział, z ogromną sympatią, czując tą okazję historyczną pojednać znowu Polskę z Izraelem.
Wtedy wiedzieliśmy, że kierunek stosunków z Polską to zmienia się z jednej strony do drugiej, bo od niczego to teraz mamy kwietnące stosunki i szczególnie to jest przez tę operację, która była wtedy.
Kilka dni po deklaracji premiera Tadeusza Mazowieckiego dochodzi na Bliskim Wschodzie do zamachu na polskiego dyplomatę.
The shooting happened outside the Bristol Hotel in West Beirut. The Polish diplomat and his wife were parking their car when gunmen opened fire. They were rushed to hospital, although neither was critically injured.
Czy było to ostrzeżenie pod adresem władz polskich, żeby nie szły na rękę państwu Izrael? Być może tak.
The attack came a day after Poland's offer to fly Soviet Jews to Israel. Hungaria's state airline suspended some Israeli-bound flights last week after threats from Palestinian groups.
W tym okresie mniej więcej, chyba rok wcześniej, był zamach bombowy w Budapeszcie na nowych emigrantów z byłego Związku Radzieckiego. Także to zagrożenie w Polsce było niewątpliwie. Trzeba wziąć pod uwagę również, że była tutaj duża grupa Palestyńczyków, Libijczyków, ówczesnych studentów i główna ta operacja, rzecz jasna, polegała na znakomitym zorganizowaniu się ze strony polskich służb. Ze strony Izraela to było może mniejszy wysiłek, bo w gruncie rzeczy tutaj Polacy jakby całą operacją dowodzili.
Nagle przychodzi polecenie organizacji jednej z największych operacji na świecie. Może nie tylko jednej z największych, ale chyba największej operacji na świecie. Poufnego, czyli tajnego przerzutu Żydów ze Związku Radzieckiego do Izraela.
Problem polegał na tym, że obie strony, czyli sowiecka, podkreślam, że jeszcze jest Związek Sowiecki, a nie żadna Federacja Rosyjska, nie chce, unika wszelkich kontaktów bezpośrednich. Czyli w bliżej nieokreślonym czasie, bliżej nieznany samolot co do wielkości i pojemności miał lądować na Okęciu w Warszawie, a bliżej nam nieznany samolot izraelski o nieznanej porze miał przyjechać po tych ludzi. W efekcie na płycie lotniska Okęcie koczowała stale duża grupa Żydów, no, którzy czekali na samolot izraelski, samolot nie przylatywał albo był za mały. Wszystko to bardzo było trudno skoordynować.
Zmęczeni ludzie, którzy bądź po przylocie, bądź po odbyciu tej trasy autokarami czy pociągami z hotelu reagowali najczęściej uczuciem jakiejś ulgi. Wieźli ze sobą rzeczy, które naprawdę wprawiały nas w zdumienie. Na przykład mały, stary stołeczek, na którym kiedyś babcia siedziała. Jakieś takie sentymentalne sprawy decydowały o rzeczach, które brali ze sobą.
Brali kawałek swojego dawnego życia, ale z dużymi emocjami i z niepewnością, co ich czeka, odlatywali stąd.
Kiedy moi rodzice wyemigrowali do Izraela, to było na 50. latach, to oni przyjechali, bo byli syjoniści. Oni przyjechali, bo chcieli mieszkać w Izraelu i dla nich to było najważniejsze. Ta emigracja w 90 roku była pół na pół. Byli bardzo dużo ludzi, którzy chcieli przez lata wyemigrować do Izraela i nie mogli, bo Związek Radziecki nie umożliwił to. Ale byli też tacy, którzy po prostu widzieli, że oni mają możliwość teraz jechać, nie wiedzieli, co będzie w Związku Radzieckim. Trzeba pamiętać, że nikt nie myślał, że w 91 roku już nie będzie Związek Radziecki. To ludzie powiedzieli, mamy szansę wyemigrować, będziemy wyemigrować, Izrael chce nas, idziemy do Izraela.
To był taki samolot trochę widmo. Był w gruncie rzeczy anonimowy. On po prostu lądował i był konwojowany w odpowiedni sposób przez policję, nawiasem mówiąc, od momentu wylądowania na lotnisku myśmy zajmowali się tym samolotem, a więc konwojowaliśmy go, osłaniając go w odpowiedni sposób przed ewentualną możliwością ataku spoza terenu lotniska. Później już i Syryjczycy, i Jordańczycy zorientowali się, że samolot ląduje i nie jest zgłaszany komunikatem. Interesowali się wielokrotnie. Wielokrotnie zatrzymywaliśmy ich, jak próbowali przedostać się w rejon, w którym nie mieli prawa w ogóle przebywać. Jeden z moich funkcjonariuszy, który między innymi pilnował, zabezpieczał pomieszczenie arabskich linii lotniczych, otrzymał propozycję. Ta propozycja oczywiście była zgłoszona do odpowiednich służb. Propozycję finansową za udzielenie informacji o czasie i miejscu lądowania samolotu izraelskiego, a także miejscu, w którym zostanie on postawiony. Otrzymał, jak na owe czasy, propozycję naprawdę bardzo dobrą. Kilku tysięcy dolarów za przekazanie tego typu informacji.
No po co się dowiadywali, prawda? Po co usiłowali zbierać te informacje? Pamiętajmy, że Okęcie nie było żadnym portem lotniczym, żadnym terminalem. Był to kurnik, a nie lotnisko, złożone z baraków, do takich trochę lepszych baraków, pawilonów jakichś tymczasowych. To nie miało nic wspólnego z obecnym Okęciem. Czekaliśmy po prostu na nieszczęście. Wydawało nam się, że zmierzamy nieuchronnie do jakiegoś dramatycznego wydarzenia na Okęciu.
Zdarzało nam się widzieć samochód ambasady syryjskiej. Podkreślam to, ambasady syryjskiej, rozpoznawalny przez nas samochód, który filmował zza płotu, będąc na znakach dyplomatycznych, starał się filmować całą operację. Było to piekielnie trudne, bo myśmy tak ustawiali samolot, że praktycznie rzecz biorąc zasłonięty był ze wszystkich stron. Ale mimo to, żeby zagwarantować sobie bezpieczeństwo i niemożliwość zatrzymania, bo gdyby pracownik dyplomatyczny wyszedł z samochodu i zbliżył się do płotu, zostałby zatrzymany. Natomiast oni przebywali w samochodzie. Filmowali to albo przez otwartą szybę samochodu, albo też przez szybę przednią czy tylną. Zdarzało nam się takie przypadki, gdzie samochody na znakach dyplomatycznych innych krajów arabskich przyjeżdżały pod port lotniczy krajowy, bowiem uzyskiwali informację, że właśnie podjechał konwój do Izraela. Oczywiście podjechać bezpośrednio pod ten konwój nie mogli, ale z oddali filmowali przechodzenie ludzi bezpośrednio z autokarów na teren lotniska.
אילן ל gate.
שומע gate?
אילן, מטוס מוכן ל boarding.
יופי, תודה רבה.
אז לכולם אנחנו מתחילים boarding.
I nasze służby bezpieczeństwa i wasze fantastycznie współpracują. Ja panu powiem jeszcze coś. Część naszych służb bezpieczeństwa, wewnętrznych i zewnętrznych, to są Żydzi z Polski. Oni przyjechali tutaj i mówili z Polakami po polsku. To jest fantastyczny etos. To się zdarza raz na 100 lat. Raz może w jednym wieku, może raz, dwa. Taka epopea, taki eksodus, taka współpraca.
Bardzo trudno jest ustalić, ile ludziśmy przerzucili przez Polskę. No, kilkadziesiąt tysięcy się mówi, prawda? Tam od 20 do 40, no ale to tak naprawdę tego nikt nie liczył.
Dzisiaj z perspektywy tych 20 lat oczywiście każdy z nas patrzy na to troszkę inaczej. Dzisiaj była emigracja z byłego Związku Radzieckiego stała się potęgą. Ludzie ci mają większą ilość dzienników w języku rosyjskim niż w języku hebrajskim, mają swoje partie polityczne, mają wpływ olbrzymi na całą politykę Izraela dzisiaj. Nie zawsze to jest, powiedzmy, najlepsze z naszego punktu widzenia, ale wówczas to było normalne trzęsienie ziemi. Ten przyjazd tego miliona ówczesnych Żydów rosyjskich, radzieckich, z dawnych republik azjatyckich w ogóle zmienił Izrael o 180 stopni.
Najważniejszy nasz przemysł to jest high-tech, wysoka technologia. Jesteśmy w piątce światowej, pierwszej, może w trójce. Takie małe państewko. Więcej niż połowa inżynierów, techników, mechaników, matematyków, fizyków pracujących w high-tech to z tej alii rosyjskiej.
Czy Polska zarobiła na tym? Nie zarobiła, ponieważ nikt wbrew przekonaniu, że jeżeli cokolwiek się robi, to za to kasa się należy. Nie, robiliśmy bez kasy, czyli można powiedzieć, że byliśmy frajerami, bo zrobiliśmy coś, za co nie wystawiliśmy rachunku. Ja myślę, że rachunek jakiś zawsze jest, tylko nie musi opiewać w dolarach czy w innej walucie. Rachunkiem w sensie pozytywnym tego słowa znaczeniu jest budowa wzajemnego zaufania.
Mnie się wydaje, że my tak szybko wróciliśmy do normalnych stosunków z Polską, to jest z tej przyczyny, że w tych latach Polacy, Polska i polski rząd był totalnie na naszej stronie, był związany z tym najważniejszym etosem sionistycznym, Alija.